Do naszej racji, do argumentów przekonać wszystkie kluby, z którymi spotykaliśmy się, a także spotkaliśmy się wczoraj na Komisji Sportu i Komisji Finansów i wydaje mi się też, że na tych dwóch spotkaniach zadowoliliśmy gremium, które było tu obecne, odpowiedziami na pytania, które nam zadawano. Trzymając się tego słowa argumenty. Argument to jest słowo, które staramy my dzisiaj, wczoraj, przedwczoraj przekonać Państwa radnych do zasadności decyzji podniesienia kapitału w spółce Korona Kielce. Ja chciałbym trochę sięgnąć do historii, czyli gdzieś tam do momentu objęcia udziałów przez inwestora zagranicznego, bo nie ukrywam, jestem może przedłużeniem jego ręki i doradzam mu w wielu sprawach, czy też jako zarząd dyskutujemy wspólnie, niekiedy codziennie, telefonicznie, podczas spotkań w Kielcach dyskutujemy, rozmawiamy bardzo długo w temacie naszego klubu. Udziały te zostały objęte, pamiętam, w kwietniu 2017 roku, gdzie tak naprawdę właściciel był świadom tego, że spółka ta będzie przynosiła przez 2-3 lata straty. Dyskutowaliśmy też, co można zrobić, żeby te straty zmniejszyć. Pierwszy rok, gdzie strata była za czasu prowadzenia spółki przez moją osobę, była większa od tej z tamtego roku, z tamtego sezonu, a było to też spowodowane tym, że właściciel właściwie też nam dał jasny przekaz, żeby klub zmodernizować, nowe struktury wprowadzić może nowe standardy, gdzie też koszty były trochę większe. Tu pan radny wczoraj zadawał pytania odnośnie kosztów wynagrodzenia trenera, kosztów wynagrodzenia zawodników, ale też one nie różniły się dużo od tego, co było poprzednio. Ten rok, pierwszy rok zakończyliśmy stratą 5,6 miliona.
Ostatni sezon zakończyliśmy stratą, to właśnie dzisiaj o to chodzi, 5 chyba przecinek 1, około 5 milionów. I tak naprawdę sezon następny, i na tej podstawie dostaliśmy też licencję bez nadzoru finansowego. Prognoza, która była zrobiona przez zarząd Korony SA, wykazywała pierwszy raz w historii klubu zysk w wysokości 500 tysięcy. Prognoza. Zawarte to było, nasz optymizm polegał na tym, że drużyna w marcu, gdzie była robiona prognoza dla Ekstraklasy w celu otrzymania licencji, drużyna zajmowała czwarte miejsce w Ekstraklasie, gdzie mieliśmy, powiem, pełne prawo, może złe słowo, ale byliśmy przekonani w 90%, że minimum ósme miejsce, które będzie w naszym zasięgu, powinniśmy spokojnie osiągnąć. Niestety, tak jak wczoraj dyskutowałem tutaj z radnymi, od lutego, od marca tego roku sportowo był zjazd w dół i od tego nie ma żadnych wytłumaczeń, gdyż niestety nie osiągnęliśmy miejsca tego, które gwarantowałoby nam ósme miejsce i w tym momencie otrzymania większych pieniędzy za wynik historyczny, a także otrzymania większych pieniędzy z Ekstraklasy, czyli z praw medialnych za wynik, który osiągnęliśmy w poprzednim sezonie. Z tego powodu doszło też, bo Państwo musicie wiedzieć, nie tylko mamy dyskusję dzisiaj na forum takim z Państwem, ale doszło do ostrych dyskusji z właścicielami, którzy nie chcieli się pogodzić, że następny rok zamiast 500 tysięcy plus wykazujemy stratę na chwilę dzisiejszą około 2 milionów złotych, ale nie jest to strata, która nie obejmuje ona żadnego transferu, gdyż zrobiona jest ta bez wpływów transferowych i dodatkowych wpływów sponsorskich. Akurat mogę powiedzieć, jutro, w sobotę mam spotkanie z inwestorem, który jest zainteresowany sponsorowaniem, też nie wiem w jakiej stopniu, w jakim momencie naszego klubu. Ale to też będzie polegało na tym, że my musimy do czerwca następnego roku tą stratę zmniejszyć. Idealnie by było, gdybyśmy ją wyzerowali. Będzie to trudne.
Powiem na dzisiaj tak, bo Państwo niektórzy się interesujecie, Państwo może niektórzy mniej. Jest propozycja sprzedaży jednego z zawodników, tylko decyzją zarządu musimy podjąć tą decyzję, czy na to się zgodzimy, czy nie. Kontrakt wygasza mu za 6 miesięcy. W tym momencie wybrać mniejsze zło, czy zająć gorsze miejsce w tabeli, pozbywając się lepszego zawodnika. Jest to sprawa, którą przeżyliśmy w tamtym roku, sprzedając właściwie za małe pieniądze Biawa, a tracąc prawie 2 razy tyle na zajętym miejscu, tak? Zamiast 8 było 10. Także to pokrótce jest, powiedzmy, mój przekaz w stosunku do Państwa, że te dyskusje o pieniądze mamy tak samo ostre i nieprzyjemne z właścicielami większościowymi, gdyż też wymagają od nas, że ta spółka nie może przynosić strat. Zdajemy sobie z tego sprawę, robimy wszystko, żeby tak było. I dzisiaj jako prezes zarządu biorę to całkowicie na siebie, że taki wynik finansowy jest, a nie inny. Tylko tu nie chcę się tłumaczyć, bo tłumaczenie to jest najgorsza forma jakiegoś tam okazania swojej słabości, a takiej nie mam. Ja chciałbym tylko powiedzieć, że jest to czynnik ludzki, jest to 30 zawodników, jest trener, jest sztab szkoleniowy. Gdzieś to ogarnąć jest niekiedy bardzo, bardzo trudno, ale niestety mieliśmy nadzieję, dotyczy to tego sezonu, że w trzecim roku nasza drużyna zamiast tego miejsca, które ma w tej chwili, powinna grać w czołówce tabeli pod względem składu, pod względem tego, że drużyna była skompletowana 6 tygodni przed pierwszym meczem, że było wszystko właściwie zrobione o wiele lepiej jak w latach poprzednich. Niestety spotkała nas niespodzianka in minus, ale oczywiście sezon jeszcze trwa i możecie być Państwo spokojni, że sportowo musimy z tego wyjść i wyjdziemy. Chciałbym jeszcze tutaj dodać i zadać to pytanie, tak, może sobie odpowiadać. Korona Kielce. Co to jest Korona Kielce? To jest klub, który tak naprawdę jest wizytówką tego miasta, tak? Który jest klubem w Ekstraklasie, który naprawdę w mniejszym i większym stopniu, raz lepiej, raz gorzej, ale występuje w Ekstraklasie i wyniki te czy inne, może brakuje nam wyniku typu wejścia do Pucharowej sfery rozgrywek. Może brakuje nam zwycięstwa może w Pucharze Polski, może brakuje nam lepszego miejsca jak szóste, piąte, czwarte rozgrywania meczy pucharowych. Może tu byśmy też mogli przekonać przede wszystkim kibiców do tego klubu, którzy w ostatnim czasie też nie odwiedzają stadionu w takim wymiarze, jakbyśmy sobie tego życzyli. Ale Korona Kielce to jest nie tylko klub Ekstraklasy, tak? To jest klub, który tak właściwie spełnia społeczno-socjalną funkcję. Tak? My mamy prawie 1000 dzieci, może powiedziałem za dużo, ale około 800, którzy grają, trenują i którzy tak naprawdę się z tym miastem i z tym klubem identyfikują. My mamy szereg ludzi, którzy z całego województwa świętokrzyskiego, z ościennych województw próbują ściągać najlepszych młodych chłopaków. My gwarantujemy tym talentom, tak, którzy są w naszym klubie, zapewniamy im jak najlepsze warunki do rozwijania tego sportu. Ja wiem, że zaraz będzie pytanie, a tak mało ich gra w Ekstraklasie, tak? I to też biorę na siebie i staramy się, żeby grało ich coraz to więcej, tylko nie jest to łatwa sprawa. Możemy się pochwalić tutaj tym, co brakuje tej drużynie ekstraklasowej, mistrz Polski juniorów, tak? Który rozgrywał w Lidze Mistrzów, rozegrał dwa spotkania i może był to początek tego, że za chwilę będziemy znowu grali w tej Lidze Mistrzów, bo nasza Liga Juniorów jest silna i naprawdę